Dzień dobry, dzień dobry, Runiczne Miejsce Mocy, MiMeRuna. Witam serdecznie na Runie Dnia w poniedziałek. Zaczynamy nowy tydzień, <laughs> piątego maja dwa tysiące dwudziestego piątego. Sprawdzimy sobie energię. Witam Was wszystkich. Dziękuję za subskrypcję, lajki, kochani, komentarze. I zapraszam. Sprawdzimy sobie, jaka energia dzisiaj będzie nam towarzyszyła, co runy mają nam do przekazania. Czytania tygodniowe na ten tydzień na playliście, na zakładce przekazania, przekazy tygodniowe. I patrzymy, kochani, z jaką energią rozpoczynamy ten tydzień. Z jaką energią runy pokażcie. piątego maj. piątego maj. Przepięknie. Kochani, runa Algis, a więc przepiękna energia. Runa Algis jest energią <laughs> ochronną. Ona nam mówi o tym, że będą dzisiaj obok nas przychylne osoby, wspierać będzie nas też góra, a więc jest to energia mocno sprzyjająca, pozytywna, będzie miała bardzo pozytywny wpływ na nas dziś, także przepięknie. Energia runy, która, która mówi o bezpieczeństwie, mówi o ochronie, o, o tym, że będzie to dzień <laughs> przepełniony fajnymi sytuacjami, dla kogoś może jakimś sukcesem. E, raczej taka otwartość na otoczenie, to, za co się zabierzemy, mamy szansę pozytywnie zrealizować. Jest to też energia przebudzenia, jest to energia takiej siły życiowej, będzie chciało nam się e, chcieć. Możemy poczuć też e, uzdrowienie jakiejś sytuacji życiowej, może możemy odczuć uzdrowienie ciała, więc tutaj możemy poczuć się zdecydowanie lepiej i fizycznie, ale też i yy, psychicznie. A więc, no, kochani, bardzo, bardzo dobra energia, która mówi o zdrowieniu, o dobrobycie. E, a więc trzeba by było się na to, kochani, otworzyć i nie obawiać się dzisiejszego dnia, bo może przynieść same pozytywy, nowe perspektywy, Może będziesz zajmował się dziś jakimiś dokumentami, może właśnie otrzymasz propozycję pracy gdzieś w biurze, takiej umysłowej, może będziesz się nad czymś zastanawiał, gdzieś tutaj bardziej w umyśle niż fizycznie. Energia mówi, będziemy dzisiaj, będziemy się dzisiaj yy, zajmować sprawami, ale jest to energia też, która mówi o uzdolnieniach uzdrowicielskich, więc może ktoś tutaj e, u kogoś się y, ujawnić coś. Jest to energia też nowych perspektyw właśnie dla kogoś, może praca w biurze, tak jak powiedziałam. Jest to też energia, która mówi, żeby otworzyć się na nowe rzeczy, nowe sprawy, nowych ludzi. Jest to energia, która mówi, że dużo lepiej się poczujesz i fizycznie, i psychicznie, i jeżeli coś dolegało, czy jesteś w okresie rekonwalescencji, no to jest tutaj pomyślna ta rekonwalescencja, dużo mocniejszy staniesz się psychicznie, przestanie ci <clears throat> przeszkadzać albo to, co ci druczyło, coś się może właśnie uzdrowiło poprzez jakieś rozmowy, poprzez spotkania. No jest to taka energia, która będzie sprzyjająco wpływała na sprawy dotyczące sfery zawodowej, na sprawy dotyczące rozwoju osobistego. No, przepiękna, przepiękna energia mówiąca też o bezpiecznym domu, dostatnim domu, o szczęściu, o zdrowiu, o pomyślności, więc jest to pozytywna, <clears throat> pozytywna energia na dzisiaj, najbardziej ukochańszy, najszczęśliwszy znak, więc coś nowego nas tutaj dzisiaj czeka. Na pewno rozpoczynamy nowy tydzień, to już, to już wiemy, ale z pozytywną realizacją i jest to energia też takiego uczciwego życia, więc dzisiaj z uczciwością będziemy podchodzić do innych ludzi i dobrze, żeby tak było. Czy do sytuacji podchodź uczciwie, otwarcie, z taką mądrością. Przyjmuj to, co przy, przynosi góra. Może będziesz korzystał dzisiaj z wsparcia też i pomocy jakiejś osoby właśnie tutaj, albo doradcy duchowego, albo, mm, albo wróżki, <laughs> wróżbity. To też o tym Algiz mówi. Ale mówi przede wszystkim to, że jesteśmy pod dobrą ochroną, że mamy wsparcie z góry, że inni będą nas wspierać, jeżeli będzie taka potrzeba. My możemy komuś podać dłoń, ktoś nam może podać dłoń, podpowiedzieć coś, ktoś może się uśmiechnąć, tak? Także tutaj to taka bardziej przychylność będzie z drugiej, z drugiej strony, ale i my będziemy też bardziej tacy przychylni do drugiego, wobec drugiego człowieka, tak? Więc będzie takie poczucie i spokoju, i bezpieczeństwa, i, i niezależności, i, i może i duma będzie nas rozpierać w jakiejś sytuacji, będzie pogoda ducha, spokój, ale też i wiara, zaufanie w własne siły, własne możliwości. Nie będzie takich wątpliwości, że czegoś nie możemy, czegoś, z czymś nam jest trudno. Jest to taka energia, która, która właśnie mówi o tej takiej mm, mm, dumie, zadowoleniu. Finanse też, kochani, dzisiaj przy Algiz nic tutaj nie powinno się niedobrego dziać, raczej bezpieczeństwo, bezpieczeństwo finansowe. No też energia mówi o, <clears throat> o optymistycznym i pozytywnym myśleniu, bo to jest ważne, tak, bo to utrzymuje bardzo pozytywnie, znaczy wpływa też bardzo pozytywnie, ale też utrzymuje dobrą kondycję i ciała, i umysłu, i warto by było, żeby pamiętać o tym, o tym optymistycznym myśleniu. Ktoś może też właśnie otrzymać jakąś propozycję, dobrą propozycję pracy, warto ją wykorzystać. Może ktoś pracować dzisiaj na, na rzecz instytucji charytatywnych, ale jest tutaj taka, jeśli chodzi o zawodowe rzeczy, takie stabilność, pewna przyszłość, więc jak najbardziej tak. Też y, może u kogoś się ujawnić jakiś talent, y, jeżeli podchodzisz do jakichś egzaminów, to tutaj podołasz wymaganiom, egzaminy zdasz, y, tak, także y, też będziesz radził sobie dobrze z przyswajaniem wiedzy. Energie tutaj nam y, podpowiadają. Pokazuje się też tu taka uczciwość partnerska, pokazuje się zaufanie, wiara, też takie, y, może być sytuacja taka w partnerstwie, gdzie coś będziecie razem robić, no możecie doświadczyć takiej opatrzności y, i opieki, więc y, albo między partnerami, albo odgórnej y, też dzisiaj. No tak, tak, tak tutaj energie nam y, podpowiadają. No jest, jest tutaj ochrona, jest tu, jest tutaj y, opieka, y, więc y, <clears throat> też podpowiada energia, że może warto skorzystać, jeżeli gdzieś taki ten niepokój, coś się dzieje, może warto skorzystać z jakiejś niekonwencjonalnej metody właśnie, żeby popracować z samym sobą. Może masz problem z tym optymistycznym myśleniem, może warto się skontaktować z jakimś doradcą właśnie, porozmawiać, popracować nad sobą. Także też jeśli sprawy dotyczą u Ciebie też finansów, uczucia, no to i, i nawet w takich trudnych sytuacjach to, to jest szansa na doprowadzenie pewnych rzeczy do pozytywnego zakończenia, do powodzenia.
No będzie nam towarzyszył dzisiaj spokój, będzie nam towarzyszyło bezpieczeństwo, więc no tutaj taka pozytywna naprawdę energia, która mówi dzisiaj głos wewnętrzny będzie istotny, ważny. Największym doradcą będzie właśnie ten głos wewnętrzny, twoja intuicja i warto, żebyś słuchał, słuchała. Tak, także jest to taka energia, że dzięki takiej sile, yy, znaczy tą siłę i bezpieczeństwo będziesz, będziesz yy, czuł, czuła dzięki takiemu szczeremu też yy, stosunkowi do, do otoczenia, do drugiego człowieka, do, do, do spraw. Jest tu uzdrowienie, jest tu dobrobyt, więc taka pozytywna, mocno energia i z taką pozytywną energią rozpoczynamy ten nowy tydzień po tych długich przerwach, co dla niektórych, więc energia będzie nam mocno sprzyjała i będzie nam dużo prościej, dużo łatwiej wrócić do obowiązków, kochani, domowych dla niektórych, którzy mieli długi weekend, tak? Więc przepięknie i zobaczymy sobie, co tutaj jeszcze podpowiadają energie. Muzyka dla manifestacji. Aby z-, zamanifestować szybko, myśl o swoich pragnieniach, gdy śpiewasz, nucisz lub grasz muzykę. No, może warto pośpiewać dzisiaj i wyśpiewać to, czego pragniesz. I patrzymy słowa mocy na dziś. Zapraszam, kochani, też na mm, przesłanie anielskie. O, wyskoczyły nam aż trzy. Kochani, promieniuję pięknem i blaskiem, kocham i jestem kochana. Jestem bogata i wspaniała, pieniądze płyną do mnie szerokim strumieniem. Każdy oddech wypełnia mnie dobrem, zdrowiem i bogactwem. Jestem silna, jestem miłością. I tego Tobie życzę na dzisiejszy dzień, ale nie tylko. Wszystkiego co najlepsze. MiMeRuna.